Ok, filmik na temat palmtopa Pocket LOOX 720. Z tyłu mamy holder na rysik. Z boku przyciski funkcyjne, tu do nagrywania, tutaj do robienia zdjęć, pogłaśniania. Z tyłu aparat i latarka, no i klapka baterii. Z przodu też przyciski funkcyjne i przycisk do wychodzenia z trybu uśpienia. Włączmy. Za chwilę powinien się zapytać o połączenie z siecią. Możemy też nacisnąć tutaj i przyciskamy Connect. Ok, już mamy sieć. Wskazuje na to ta ikonka. To już możemy zamknąć. I chcemy sobie spersonalizować trochę system. Dajemy Start, Settings, Menu. I teraz w pierwszym menu co chcemy? Nie chcemy Active Sync, chcemy na przykład kalkulator, kalendarz, kontakty na przykład zostaną i File Explorer na pewno się przyda. Pomoc nie, wiadomości nie i ewentualnie Worda. OK. Dobrze. Dźwięki myślę, że sobie możemy wyłączyć. Dźwięki wydarzeń i programów. Today. Aha. Jest to motyw systemu. Akurat jest domyślny. OK. Pozostałych myślę, że nie będziemy ruszać. W systemie, co ewentualnie możemy zmienić jasność. O, ja zmienię dla potrzeb filmu na jasną, żeby było widać ładnie. OK. Zegary i alarmy. Ja ustawiłem strefę czasową na Warszawę, Sofię. Godzina 11:27. No trochę się nie zgadza, więc możemy przestawić. Jest godzina 9:46.
OK, i datę zmienimy. Dzisiaj mamy drugi, można wpisać też z klawiatury 02 marca 2014. OK. Mamy klawiaturę. OK. Czy zachować ustawione wartości? Tak. Ustawienia karty sieciowej zostawię domyślne. OK. Teraz tak. Chcielibyśmy na przykład sobie zobaczyć jakiś dokument, czyli wchodzimy na kartę SD, gdzie mam, nie tu, gdzie mam nagrane muminki. Czyli jak widać filmy chodzą, nie wszystkie, ale w formacie AVI raczej chodzą. Głośność jest dosyć duża, że można bez głośników słuchać, można przewijać, jest wszystko ok. Dobra, zatrzymiemy, wyłączymy. Wyłączymy też Explorera plików. Teraz nowy jakiś dokument. Mamy z dołu menu New. Możemy dodać nowy kontakt, wydarzenie, plik Excela, wiadomość, notatkę, zadanie albo dokument Worda. Ja chcę dokument Worda. No i sobie coś tu napiszę na klawiaturze. Jeśli chcę schować klawiaturę, no to naciskam tutaj. Jest schowana. Znowu naciskam, jest wysunięta. Mogę zmienić z klawiatury na rozpoznawanie pisma ręcznego. Jakiś tam transkryber, nie wiem co to jest, nawet nie próbowałem, zawsze używałem klawiatury. OK. I Tools, File, Save Document As.
I wybieramy folder, na przykład, nie wiem jaki biznes, o na przykład. Typ pliku wybieramy sobie na przykład RTF, czyli spokojnie odczytuję na komputerze. Lokalizacja, czy na pamięci urządzenia, czy na karcie SD. Wybieram na karcie SD. OK. Mogę zamknąć. I sprawdźmy, czy się zapisał. File Explorer. I proszę, jest plik z jakimiś tam losowo wybranymi słowami. OK. Zamknijmy to. Sprawdźmy przeglądanie internetu. O, ostatnio oglądałem Allegro. Zamiast hasła hamak spróbuję sobie wpisać hasło zapałki. Alki. No, jak widać, strony się przeładowują. Widok jest mobilny strony. Są jakieś zdjęcia, nie wiem akurat co mi się pokazało na hasło zapałki. Aha, jakiś pojemnik na zapałki. Ale generalnie widać. O, tutaj mamy stronę od 1 do 23, czyli przewija strony. Jest Internet Explorer, można ściągnąć Operę. Jest dla urządzeń chodzących na Windowsie. Chodzi generalnie lepiej, ale akurat jest odinstalowana. Ok, to możemy zamknąć. Co jeszcze? No, odtwarzanie muzyki też przez Windows Media Player. Akurat nie mam żadnych plików, bo muzyki słucham brzydkiej. Co jeszcze zademonstrować? W gry nigdy nie grałem. Programy jakie mamy? No to jest Windows Media, Pocket MSN, notatki, zdjęcia. O, kamera. Właśnie, jeszcze nie demonstrowałem, ale kamera robi generalnie zdjęcia. Tu widać menu narzędziowe, co chcemy. Czy na przykład chcemy fotografię, wideo, czy temat zdjęciowy, nie wiem co to znaczy. Typ formatu dla fotografii JPEG albo bitmapa i wielkość. Maksymalnie jest 960 na 1280 pikseli. Ambience. Aha, ambience to jest chyba zapomniałem, sceneria. Dajmy daylight, start kamera. OK. I z boku mamy przycisk, możemy użyć przycisku.
Coś nam się tu pokazało. Aha, bo nacisnąłem dwa razy. Muszę nacisnąć raz, bo na dwa razy jest ustawiony jakiś klawisz szybkiego dostępu. A, znowu nie. No w każdym razie klawisz jest do ustawienia, nie? Ewentualnie można na środkowym zrobić zdjęcie. O, i proszę, jest zdjęcie. Na dole mamy menu, że możemy zdjęcie wyrzucić do kosza, przeglądać w przeglądarce plików zdjęciowych, jeśli mamy więcej, wysłać na przykład mailem od razu. Ja akurat mam tutaj Outlooka nieskonfigurowanego, ale wpisujemy do kogo, jakieś tam fgh@gmail.com com. No i plik już jest załączony. Tutaj na dole widać, że jest plik image ileś tam, 00 coś tam załączony i można wysłać, gdyby był Outlook ustawiony. Tutaj to dałoby się to zrobić, w tej chwili nie jest ustawiony, więc nie będę dalej wysyłał. OK. Jeszcze możemy zmienić z fotografii na wideo. Się zmniejsza pole widzenia jakby kamery. No i naciskamy. Proszę, tu widać, że się nagrywa. No już całe 7 sekund. Odsunę, żeby było widać, że nagrywam dokładnie to, co jest przede mną. I stop. Koniec nagrywania i znowu to samo menu. Na przykład wyrzucę to do kosza. OK. Zamykam aparat. Co tu jeszcze? Gier nigdy nie próbowałem, bo nie lubię grać. FSC backup, jakieś opcje przywracania, FSC menu. A tutaj ogólne ustawienia jeszcze dotyczące działania urządzenia. OK. Urządzenie działa w języku angielskim, ale mobilny Windows jest na tyle prosty, że można go połapać w ciągu godziny.
Ok, tu jeszcze mamy slot na dodatkowe urządzenia. Możemy sobie na przykład modem jakiś dodatkowy zamocować, na przykład modem GSM, a tutaj jest karta SD zwykła. Aparat obsługuje do 4 GB karty, no i wyjście słuchawkowe dla standardowych słuchawek jack 3,5 mm. Karty SD nie będzie w systemie. Aha, i tutaj jest chyba Bluetooth, ale ja go rzadko używałem, bo zepsuł mi się głośnik na Bluetooth. I no, tu jakiś przycisk reset, jeśli chcemy zresetować ustawienia, i do ładowarki wtyczka. No to tyle.